Siema, tu doggy, witam was w pierwszym odcinku z wyzwań na moim serwerze bagmc.pl. Generalnie z racji, że bardzo dawno nie było odcinka z wyzwań, to postanowiłem, że jakoś wam to wynagrodzę. No i powiedzmy, jeżeli zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i napiszecie swojego Discorda w komentarzu, no to bierzecie udział w losowaniu na 20 zł PaySafeCarda, także moim zdaniem naprawdę spoko deal, także no polecam tę łapkę w górę zostawić. Oczywiście gramy na serwerze bagmc.pl, no a co, ja przechodzę już do wyzwań. Także około godziny temu prosiłem was o to, abyście takie właśnie wyzwania podawali właśnie w tym miejscu. No i jak widzicie, naprawdę kilka jest fajnych propozycji, także może zaczniemy z zapłać typowi za wykopanie 100 dirta w minutę. Jeżeli chodzi o miejsce, z którego będę brał takie osoby, no to jest to oczywiście mój Discord Kebaby Dogiego, także teraz napiszmy, kto chce wziąć udział w odcinku z wyzwań. Zapraszam, kanał Poczekalnia. No i dobra, generalnie można zarobić hajs. Dobra, może takich zachęcimy. Generalnie, jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda odcinki z wyzwań, to musicie wiedzieć o tym, że za każde poprawnie wykonane wyzwanie przez mojego widza będzie on dostawał jakąś ilość pieniędzy, typu, nie wiem, 10, 20, 30, a nawet jeżeli to będzie trudne wyzwanie, to nawet 50 zł, także naprawdę myślę, że spoko. No i ogólnie nie minęło nawet 10 sekund, a już mamy pełno osób na Discordzie, także pierwszą osobą niech będzie może V-Dragon. Halo, V-Dragon, jesteś?
Tak, jestem.
Dobra, czy chcesz wziąć udział w odcinku z wyzwań?
Pewnie.
Dobra, czy jesteś na serwerze bagmc?
Tak, jestem na serwerze bagmc.
Dobra, to dawaj, tepaj się do mnie i mam dla ciebie generalnie, no szczerze nie wiem, czy trudne, czy łatwe wyzwanie. Dobra, a więc generalnie V-Dragon jest już przy mnie, no i generalnie twoje wyzwanie brzmi wykop 100 dirta w równą minutę, także ja ci daję w tym momencie łopatę. Jeszcze nie zaczynaj, ponieważ dopiero muszę na moim telefonie ustawić budzik. Dobra, także ja już stoper ustawiłem, ale jeszcze nie zaczynaj, ponieważ jeszcze nie kliknąłem start. Generalnie jeżeli uda ci się to zrobić, zgarniasz 20 zł PaySafeCarda. Co o tym sądzisz? Tak.
Jestem zadowolony.
<laughs> Jesteś zadowolony, dobra, okej, także 3. A czekaj, czekaj, jeszcze sprawdzę, czy ty w ekwipunku przypadkiem nie masz, bo tutaj, żeby tutaj żadnego oszukiwania nie było. Open EQ, dobra, okej, zwykła łopata. Ej, ale bez hejsta jak coś, bez hejsta. Bez hejsta, już tutaj kurna chciałeś szukać system, dobra, dobra, 3.
Ale to jest zwykła diamentowa łopata bez żadnych enchantów.
No tak, 3.
No to nie ma szans.
No jak nie masz szans, człowieku, uwierz w siebie. 3, 4. Dobra, masz minutę, człowieku, masz minutę, dasz radę, V-Dragon, naprawdę, ja w ciebie wierzę, nie? Człowieku, nie możesz tak sobie mówić, ile masz już tego dirta? Człowieku, 5 sekund dopiero minęło. Dasz radę, człowieku, masz już 20 dirta. 100 dirta musisz zakopać.
A ile muszę wykopać? Ile muszę wykopać?
Co?
Ile muszę...
100 dirta, 100 dirta, masz jeszcze 45 sekund. Kurna, montażysta, daj emocjonującą muzykę. <laughs> V-Dragon, musisz dać radę.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
40 sekund ci zostało, 40 sekund. Dobra, generalnie minęła dopiero połowa czasu, a Drusterek ma już ponad stack dirta, także no coś mi się wydaje, że chyba wygrasz to 20 zł i troszeczkę mnie boli dupcia, że tak to się skończyło, ale nie, no kurna, serio?
<laughs> Jest.
Ej, no... <laughs> Nie, no dobra, oczywiście Dragon wygrał 20 zł, także ja tutaj wyłączam widzowie już stoper. Wyślę ci zaraz tego Paysafe Carda, także wbijamy na Allegro, no i no kupujemy za moje ciężko zarobione pieniądze. Dobra, także ja w tym momencie właśnie zakupiłem twojego Paysafe Carda, za chwilę ci go wyślę, a w tym momencie biorę kolejną osobę, także ja pierdzielę, 12 osób czeka, dobra. Halo, jesteś ziomek? Halo, halo, mordo, jesteś z nami? No niestety ziomkowi chyba nie działało mikro, także bierzemy kolejną osobę, którą będzie Giuseppe. Giuseppe! Halo Giuseppe, czy jesteś z nami?
Tak, jestem.
Dobra, pytanie, czy jesteś na megadropie bagmc.pl?
Jestem.
Dobra, jaki masz nick, Giuseppe? Giuseppe always win. Dobra, no to zaraz zobaczymy, czy always win. A w tym momencie ja przechodzę tutaj do komentarzy dla społeczności YouTube. No i zobaczymy, jakie ci się wylosuje wyzwanie.
Usługi premium.
Dobra, także pytanie do ciebie, czy masz swoją własną gildię?
Nie, wszedłem przed chwilą.
Kurna, czyli nie zrobimy tego. Dobra, to może inaczej. Dostań bana w 3 minuty i jeżeli ci się to uda, zgadnij, co wygrywasz. Unbana i 20 zł. Co o tym sądzisz? Musisz dostać bana w 3 minuty, także ja odpalam w tym momencie stoper, człowieku, bo nie ma czasu. Także 3, 4, dobra, zaczyna się twój czas, dobra. Masz, człowieku, 3 minuty na dostanie bana na serwerze. Jeżeli ci się uda, dostajesz 20 zł, oczywiście cię odbanuję, a jeżeli ci się nie uda, to joddogi, joddogi. <laughs> Mordo, nie wiem, czy to zadziała, nie? Nie wiem, czy to zadziała. Bo ewentualnie dostaniesz muta, tak BTW już straciłeś 15 sekund, nie?
No wiem, wiem. Kurde, jakby tu można dostać bana. Mogę się przelogować na szybko?
No możesz, no wszystko możesz, mordo. Pół minuty straciłeś.
A ile mam czasu?
Co?
A ile mam czasu? Ile mam czasu?
Jeszcze 2,5 minuty. <laughs> Dawaj, no szybko, no co ty robisz, człowieku? Nie wiem, odpalaj jakieś cheaty, odpalaj cokolwiek, no. Nie ma żadnych cheatów? Ja pierdzielę. Ej, najlepiej by było, jakbym w sumie dropnął typa, który był akurat na huzunce, nie? Ale dobra, okej. No ej, dobra, myślałem, że już ban dostałeś.
Gdzie?
Dobra, okej.
Wyjemy z serwa, ale ja pierdolę.
<laughs> 2 minuty ci zostały, mordo. Czekaj, ty jesteś na haksach?
Myślę, że nie jestem, mam 400 CPS.
Nie, nie dostałeś bana, kiknęło cię po prostu. <laughs> O kurda, tepnęło mnie gdzieś!
Kurwa, ej!
Dobra, bo kliknąłem w antycheata, dobra. Mordo, 1,5 minuty masz ostatnie, ostatnie 1,5 minuty.
Ej, ej, ale ja nie mam mitów swoich, teren gildii jakiś. Co jest?
No masz ostatnie minuta 20 sekund, potem ci oddam. Gościu, no nie wiem, odpalaj cheaty, cokolwiek, człowieku.
No tak, ale powiedzieli, że za 14 minut, to za 14 sekund, że tam mam za duże makro mam.
No nie!
Moje konto. Jest! Łatwo. Twoje konto zostało zablokowane.
Widzowie. Nie, no ja zbankrutuję przez ciebie, co ty zrobiłeś? Ty odpaliłeś 100 CPS-ów, tak? Ja pierdzielę. Człowieku, 40 zł w 10 minut już straciłem. Dobra, lecimy kupować Paysafe Carda. Także, jak widzicie, Paysafe Cardzik zakupiony. No i lecimy do kolejnej osoby i miejmy nadzieję, że chociaż tym razem przegra. Okej, a więc kolejnym wyzwaniem ich będzie zrób oszusta na swojej gildii. No nie, no ale on to zrobi, no, widzowie.
Ja, nie no, nie mogę tak, ja zbankrutuję. No dobra, niech będzie, zrób oszusta do swojej gildii, a osobą, która wykona to zadanie, niech będzie Wycinka, dobra. Halo Wycinka, jesteś z nami?
Tak, jestem.
Dobra, dobra, jesteś na serwerze, dobra, jesteś na serwerze. Mam do ciebie propozycję. Czy chcesz zarobić 20 polskich złotych PLN-ów AK, ZEU, AK 1/4 dolara? Chcesz? Tak?
Tak.
Tak, jesteś pewny?
Tak.
Dobra, no to wyzwanie dla ciebie to jest: zrób oszusta do swojej gildii.
Tak.
Generalnie w skrócie chodzi w tym o to, że musi mnie tam tepnąć, muszę zabić jakiegoś twojego ziomka na awku, muszę tam podbić twoje serce, zabrać ci jedno serduszko.
Ale jest problem, bo był bug i mój kolega zniszczył serce. I nie ma serca.
O czym ty mówisz?
No bo on zniszczył serce i zniknęło.
<laughs> Jak to jest możliwe?
No nie wiem, zniszczył serce i nie ma.
O kurna, czekaj, bo ja tego Giuseppe nie odbanowałem, ja zapomniałem go odbanować. Ja pierdzielę.
Czemu dałeś mu bana?
Nie, bo on miał dostać bana w 3 minuty, dobra. Dobra, no pokaż kurna, jak ty serca nie masz niby. I czekaj, jaką ty masz gildię? Kred.
Nie wiem, czy jest, ale ostatnio nie było.
No kurna, jest serce, co ty oszukujesz, człowieku? Ja pierdzielę, ale oszust, się zesrałem przez ciebie.
Ej, jakieś rzepę!
<laughs> Dobra, okej, pocisk, więc pytanie do ciebie jest takie.
Easy!
Czy podejmujesz się tego wyzwania? Dobra, okej. No to tak, pytanie, G info czy ty masz w ogóle jakiegoś ziomka online? Dobra, masz jakichś typów. Masz jakichś typów online, w ogóle pytanie, czy którykolwiek z nich kopie. Także ustawiłem sobie w tym momencie budzik na 5 minut, no i jeżeli w 5 minut uda ci się ogarnąć mi oszusta, wygrywasz, jeżeli nie, to zawijam bajerę i nie dostajesz PSC-ka. Także 3, 4, a ja idę sobie zrobić kakałko. Czekaj, co?
Gałko.
Czekaj, czekaj, bo mnie nie było przy kompie, co mówiłeś?
Zaraz będziesz miał oszusta, bo kolega mówi, że będzie do kopu.
Dobra, 2,5 minuty masz pocisk, nie? Już połowa czasu.
O, dobra.
Dobra, będzie oszust? Dobra, to powiedz mi, jak będę mógł się do ciebie tepnąć.
No będzie, będzie. Zaraz, bo muszę iść z nimi gadać, bo...
Dobra, okej, spoko, spoko, to pójdź tam i wróć, jak wszystko będzie ogarnięte. Ej, bo mamy generalnie, widzowie, złe przeczucia, że pocisk zamiast 20 zł wybierze oszusta na mnie i po prostu ja się do niego tepnę i mnie wszyscy zabiją, ale kurda, proszę, żeby tak nie było. Chociaż w sumie wtedy by przegrał wyzwanie, także no nie wiem, no dobra, <laughs> zobaczymy. No widzowie, mamy w tym momencie ostatnie 50 sekund, a pocisk dalej dla mnie oszusta nie ma, także no kurna, może być ciekawy, może być ciekawy. Dobra, tepnijmy się może do niego, może po prostu nie może wbić na Discorda. Ja się do niego w tym momencie tepam. Ostatnie 35 sekund ma ziomek. Nie no kurna, proszę, żeby mu się nie udało, nie chcę tracić kolejnych pieniędzy. 25 sekund ostatnie. <laughs> Ja pierdziula, widzowie. Ostatnie 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No co no mogę powiedzieć? <laughs> Pocisk.
O!
Spóźniłeś się 6 sekund.
Jestem już.
<laughs> No się spóźniłeś.
Oj!
No się spóźniłeś 6 sekund, no, poza czasem.
Oj, dawaj! Tepaj.
No nie wiem, widzowie. Dobra, to chodźmy pocisk na kanał niżej i zapytajmy się ludzi, czy mam ci dać szansę. Dobra, generalnie nie ma bata, żeby oni mu dali szansę, ale dobra. Dobra, pa! Sprawa jest dla was generalnie następująca. Wejdźcie na tego, wejdźcie na czat globalny. Piszcie teraz tak, nie. Generalnie 7 sekund się spóźnił pocisk, bo miał mi ogarnąć oszusta w 5 minut, a mi ogarnął w 5 minut i 7 sekund. Dać mu szansę, tak, nie. Dać mu szansę, tak, nie. Piszcie na czacie. No chyba więcej jest nie pocisk. No niestety chyba. No to niestety, bierzemy kolejną osobę. Dobra, halo Nedi jesteś? Ty masz gildię na serwerze bagmc.pl?
Mam.
Dobra, okej. Jaki jest tag tej gildii?
Doggy.
Kurna, to nie! Nie no, widzowie, oszusta na mojej własnej gildii to nie chcę. To na następne może cię wezmę, bo teraz potrzebuję kogoś z gildią. Halo, please mnie nie mów czy masz gildię?
Nie, a trzeba mieć?
Kurna, no właśnie potrzebuję osoby z gildią, wiesz?
Ja nie mogę, a mogę coś innego zrobić, kurde. Tyle czekam, tak zawsze żebyś mi
Kurna, no dobra. Dobra, to możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. Czy umiesz się bić na drzewkarkę?
No. No, w sumie, no tak, no nie za bardzo.
Okej, no to idealne wyzwanie dla mnie. Musisz ze mną wygrać na drzewkarkę. Jeżeli uda ci się wygrać, garniasz 20 polskich złotych, 20 PLN-ów, a jeżeli przerąbiesz, no.
Dobra, ale to na 1.8 wersji?
No na 1.8, megadrop 1.8.
Kurde, a mogę szybko zmienić? Mi się badlałem mega szybko.
Kurna, burzę mam, no to szybko, bo mnie zaraz wysadzi.
Tak?
20 polskich złotych, dokładnie, dobrze usłyszałeś. Ja ci dam tutaj normalnie wszystkie itemy, wszystko ci dam. Tylko no pytanie, czy wygrasz.
W sensie Face of Carda, tak?
Tak, PaySafeCard 20 zł.
Okej. Kodzik, tak? Na privie.
Ta. Dobra, to wbijaj, ja zrobię cięcie i widzowie, widzimy się na drzewkarce.
Dobra.
Oczywiście możesz korzystać z robienia water skilli, możesz korzystać z rzucania pereł, no i tak naprawdę... O kurna, ale mi ścięła MC. Okej, także generalnie zasady wyglądają w ten sposób, że bijemy się na knoka dwójkę, którego zresztą masz w ekwipunku. Ukośnik E, masz wszystkie efekty do klepy, 4 perły, watery, no i tak naprawdę dopóki jeden z nas nie zginie, to w sumie nic się nie dzieje, dopiero jeżeli ty mnie zabijesz, to dopiero wtedy wygrywasz challenge, ci 20 zł. No i generalnie z racji, że ja jestem starszy, to ja zaczynam i lecimy z 1v1 na drzewkarkę. Zobaczymy jak... Generalnie mam nadzieję, że uda mi się ciebie zabić, bo no nie chcę tracić kolejnego 20 zł, tak? Już dzisiaj wystarczająco dużo pieniędzy zmarnowałem, także o, widzę, że już tutaj skorzystałeś z pierwszej perełki. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, aczkolwiek dobra. No i ziomek już, kurna, ma dwie perły mniej.
Ja mówiłem, słaby na drzewce. Ej, Watera nie mogę podnieść.
Dobra, okej, dobra, dawaj wbijaj na górę. Bijemy się do pierwszej śmierci. Jak uda ci się mnie zabić, to <laughs> zgarniasz, chłopie, 20 złotych polskich.
Nie, nie na łuk, nie bądź wojanem.
No i co ty, kurna, myślisz, że ty mnie pokonasz, człowieku?
Jak ja, chłopie, mam 100 godzin na live'ach Maltixona. Ale zrobiliśmy Watera. Kurna mać, dobra, okej, no to po prostu tepnij się do mnie jeszcze raz i zaczniemy po prostu od samego spodu. Nie, no tym razem musi się wyrobić. Ej, a dawaj troszeczkę, no nie, no jakiś ładny powitanie przyszedł. Człowieku, twój wróg największy. Dobra, czekaj, zrzuć mi go. Weź go, wypierdzielaj kurna powitanie. Kto ogląda, widzowie, w tym momencie odcinek J1 powitanie poproszę w komentarzu. Dobra, dawaj na sam szczyt, nie? No kurna, jeszcze jakiś Krzysiek przyszedł. Uważaj! Dobra, zapinałem go chyba? Nie, dobra. No ja pierdzielę. Też od niego zginąłem. No. Dobra, walić go kurna, to jest przeszkoda w odcinku. Dobra, a! Ściął mi Minecrafta. Kurna, ty mi Minecrafta zaciąłeś. Dobra, zrobiłem Otera. <laughs> Dobra, jak zginiesz od typa, to jak coś też przegrywasz, dobra? No dobra, takie dodatkowe utrudnienie. Czekaj, ty jesteś na dole? Dobra, dawaj na samą górę. Będzie twój największy zarobek w życiu, 20 zł. Wreszcie powiesz mamie, że opłacało się tego debila oglądać na YouTubie. Dobra. O kurna! Sam spadłeś? Kurna, myślałem, że zginiesz. Dobra, przeżyłem. Nie ma kurna na drzewkarkę, gościu! No nie! Wypierdzielaj! Dobra, zrzucony. Ile ci zostało? No jak na pół, kurna? <laughs> Nie, no ty masz takiego kurna farta, gościu. Wypierdzielaj! Kurna! Nie! Dobra, ten, to ustawione było, nie? Wiesz co chodzi, nie? Siema, siema. <laughs> Ta, wysyłam ci już mordo zaraz. No, 60 zł widzowie w odcinku przerobane. Także no co? <laughs> Ja idę ci mordo zaraz wysłać paysafe kardzika. I co? Ja kończę odcinek. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Elo.